10. Samolot. Okolice miasta Portland, Stany Zjednoczone, gęsty las, a w nim farma pewnego Amerykanina, a na terenie farmy samolot Boeing 727. Samolot został postawiony na betonowych cokołach, a sama maszyna została zakupiona jako jednostka wyeksploatowana, niezdolna do dalszej służby. Mężczyzna dał maszynie drugie życie, przystosowując ją do zamieszkania w środku. A w środku znajdziemy to, co jest niezbędne w każdym domu. Elektryczność, łazienkę, aneks kuchenny, sypialnię oraz miejsce do spędzania czasu w ciągu dnia oraz pracy. W 1999 roku mężczyzna zapłacił za samolot 100 tysięcy dolarów, a zaaranżowanie w nim domu kosztowało go kolejne 120 tysięcy dolarów. Amerykanin spędza w maszynie połowę roku, normalnie w niej mieszkając. Maszyna oczywiście znajduje się na farmie na stałe i nie ma możliwości oderwania się od ziemi. 9. Boeing 727. Kolejny samolot, ten sam co w punkcie poprzednim, jednak trochę starszy. Maszyna pochodzi z 1965 roku i znajduje się na Kostaryce. Samolot umieszczony jest ponad lokalną plażą, został tutaj przetransportowany w częściach, a następnie złożony w całość. Cała maszyna została starannie zaaranżowana i urządzona według najwyższych standardów i obecnie pełni funkcję hotelu. Każdy zainteresowany może wynająć sobie ten samolot już za kilkaset dolarów dziennie. A do dyspozycji za tą cenę mamy sypialnię, łazienkę, salon, kuchnię oraz kilkudziesięciometrowy taras z widokiem na ocean. Wszystko umieszczone jest ponad lokalną plażą oraz lasem, pełnym rzadkiej roślinności oraz nietuzinkowych zwierząt. Jeżeli jednak chcielibyście spędzić wakacje w tej maszynie, musicie przygotować się na dość długi okres oczekiwania. Właściciele zapewniają, że urlop w tym miejscu spędzony w takiej maszynie to dość rozchwytywana atrakcja. 8. Mirror Cube. Wymiary 4 na 4 na 4 metry. To apartament hotelowy, który znajduje się w szwedzkim lesie na północy kraju, w sąsiedztwie lokalnej rzeki oraz pięknych widoków. A całość to sześcian umieszczony w koronach drzew, zbudowany z zewnątrz z lustrzanych tafli szkła. W środku nie znajdziemy co prawda wielkich luksusów, jednak jest tam wszystko, co jest niezbędne do wypoczynku na łonie przyrody. Do apartamentu prowadzi drewniana kładka, która jest najbardziej widocznym elementem całej konstrukcji. Apartament ma formę idealnego sześcianu, a lustrzane ściany gwarantują anonimowość gościom zamieszkującym w środku. Anonimowość do tego stopnia, że dzięki lustrzanym ścianom konstrukcja jest praktycznie niewidoczna z zewnątrz.
Warto wspomnieć, że ten niecodzienny apartament to nie jedyny futurystyczny obiekt do spędzania urlopu w okolicy. Mirror Cube jest częścią całego kompleksu hotelowego, na który składają się inne niesamowite apartamenty, takie jak apartament Stożek, apartament UFO czy apartament Ptasie Gniazdo. Ceny tych apartamentów zaczynają się już od około 5000 koron szwedzkich za noc, co jest równowartością około 2000 złotych. 7. Mushroom House. Stany Zjednoczone, stan Nowy Jork, okolice miasta Perinton. Znajdziemy tam rezydencję, do wybudowania której jako inspiracji posłużył kwiat dzikiej marchwi. Całość niestety nie ma takich kolorów jak wspomniany kwiat. Zamiast zielono-białego odcieniu rezydencja utrzymana jest w kolorach szarości, przez co zyskała przydomek Mushroom House, czyli domu grzyba. Dom został wybudowany na początku lat 70. przez parę artystów, a w 1989 roku został okrzyknięty znakiem rozpoznawczym regionu. Konstrukcja składa się z czterech platform o łącznej powierzchni 400 m2, umieszczonych na czterech betonowych słupach. W środku znajdziemy wszystko, co jest niezbędne do życia, jednak bez przesadnych luksusów. Dom wyposażony jest w trzy sypialnie, trzy łazienki, kuchnię oraz taras. W 2012 roku dom zmienił właściciela. Nowy nabywca zapłacił za niego niemal 800 tysięcy dolarów. Na początku 2017 roku w internecie pojawiła się oferta wynajmu tej niecodziennej nieruchomości. Cena, jaką zaproponował właściciel, wynosiła 7 tysięcy dolarów miesięcznie. 6. Fabryka cementu. Od wielu lat zauważalna w dziedzinie architektury jest coraz popularniejsza tendencja do przeobrażania obiektów, które niegdyś pełniły funkcje przemysłowe, na obiekty wypoczynkowe lub hotelowe. Tak właśnie stało się w tym przypadku, jednak nie mówimy o pojedynczym domu czy apartamencie, mówimy o całej pokaźnej przemysłowej fabryce nieopodal miasta Barcelona w Hiszpanii. Obiekt niegdyś funkcjonował jako fabryka cementu. Obecnie na jego terenie znajdziemy liczne apartamenty, biura, wystawy, sale konferencyjne oraz ogrody. Realizacja inwestycji sięga lat 70., kiedy jeden z hiszpańskich architektów zapragnął przeobrazić ten obiekt przemysłowy w coś więcej. Fabryka składa się z 30 silosów do składowania materiałów sypkich, piwnic, miejsc biurowych, maszynowni oraz infrastruktury produkcyjnej. Dzisiaj znajdziemy tam wszystko to, jednak przekształcone w nowoczesny kompleks biurowo-wypoczynkowy. 5. Casa do Penedo. Budynek powstał w latach 1972-1974 jako domek letniskowy i obecnie jest jedną z lokalnych portugalskich atrakcji turystycznych. Pozbawiony elektryczności obiekt zaprojektował lokalny architekt. Dom zbudowano w oparciu o cztery potężne kamienie, między którymi umieszczono kamienne ściany. Budowla zyskała niesamowitą sławę w internecie, przez co stała się częstym miejscem odwiedzin turystów oraz fotografów. Dom zagrał również w kilku filmach. Jednak niestety popularność ma też przykre strony. Dom stał się miejscem częstych odwiedzin wandali. Niejednokrotnie dochodziło do dewastowania tego miejsca, do wybijania szyb oraz do prób włamania.
Właściciele musieli przez to wymienić okna na kuloodporne oraz zainstalować specjalne antywłamaniowe drzwi. Obecnie od kilku lat w domu znajduje się małe muzeum opowiadające historię domu i okolic. 4. Kościół. Środkowa Holandia, miasto Utrecht i sytuacja, o której w Polsce raczej nigdy nie usłyszymy. W tym miejscu przekształcono kościół w dom mieszkalny. W budynku od 1991 roku nie odbywały się obrządki religijne i od tego czasu do roku 2007 budynek pełnił funkcję salonu sprzedażowego zabytkowych mebli, a w środku odbywały się sporadycznie kameralne koncerty. Od kiedy budynek przestał pełnić funkcję sakralną, dokonano w nim pewnych zmian, jednak ograniczyły się one głównie do wewnętrznej części. Z zewnątrz nieruchomość cały czas przypomina na pierwszy rzut oka niewielką katedrę, a w oknach od lat możemy zobaczyć witraże. W środku dodano dodatkowy strop, dzięki czemu zyskano wiele metrów kwadratowych dodatkowej powierzchni. Jednak nad stropem w dalszym ciągu widoczne są sklepienia kojarzące się bez wątpienia ze świątynią. Obecnie w dawnym kościele znajdziemy takie udogodnienia jak kilka sypialni, łazienki, jadalnie, pracownie, kuchnię oraz pokaźny salon. Wszystko na powierzchni niemal 500 metrów kwadratowych. Pomysł przekształcenia kościoła w budynek mieszkalny budził wiele kontrowersji, jednak inwestor utrzymuje, że był to jedyny sposób, aby przywrócić budynkowi drugie życie i uchronić go od popadnięcia w ruinę. 3. Mobile Aquatic Pod. Mówiliśmy już o przekształcaniu obiektów przemysłowych w użytkowe. Teraz pora powiedzieć o kolejnym trendzie w stylu życia oraz nieruchomościach. Chodzi o minimalizm, a obiekt, o którym powiemy za chwilę, idealnie wpisuje się w ten trend. Mówimy dokładnie o czymś pomiędzy domem a instalacją artystyczną, znajdującą się w okolicach miejscowości Exbury w Anglii. Budowla to jednopokojowy apartament w kształcie jajka, umieszczony na wodzie i zdolny do unoszenia się na jej powierzchni. Całość została wykonana przez lokalnego artystę jako właśnie projekt artystyczny, jednak mężczyzna postanowił w swoim dziele zamieszkać na stałe. W środku znajdziemy podstawowe przedmioty niezbędne do życia: hamak, prysznic, aneks kuchenny oraz miejsce do pracy. Obiekt wykonany jest z kawałków drewna starannie ze sobą połączonych w kształt jajka. Ciekawostką jest to, że konstrukcja została starannie wyważona i unosi się na wodzie, dzięki czemu może być transportowana z miejsca na miejsce drogą wodną. 2. Dom Kereta. Mówiliśmy o instalacji artystycznej w kształcie jajka. Pora pójść krok dalej i powiedzieć o kolejnej instalacji pełniącej funkcję mieszkalną, znajdującą się w szczelinie między dwoma innymi budynkami w Polsce, w Warszawie. Obiekt został zbudowany w 2012 roku i mieści się w warszawskiej dzielnicy Wola i jest dziełem jednego z naszych rodzimych polskich architektów, Jakuba Szczęsnego z grupy projektowej Centrala. Mieszkanie, bo taką funkcję pełni instalacja, znajduje się w 152-centymetrowej szczelinie pomiędzy powojennym blokiem mieszkalnym a przedwojenną kamienicą.
Instalacja została zaprojektowana jako pracownia dla izraelskiego pisarza Edgara Kereta i przeznaczona została na miejsce działań kulturalnych. Dom ma przeszklony dach i kształt zbliżony do trójkąta prostokątnego. Konstrukcję instalacji stanowi stalowy szkielet. Elewację wykonano z poliwęglanu, a frontową ścianę zabezpiecza siatka ze stali. Ściany wykonane zostały z płyt warstwowych chroniących przed utratą ciepła, zapewniając jednocześnie ognioodporność. Dom jest ogrzewany elektrycznie. W najszerszym miejscu ma 152 cm, a w najwęższym 92 cm. 1. Palais Bulles. Francja, Prowansja, Alpy, Lazurowe Wybrzeże, okolice miasta Cannes. Budynek znajduje się na stromym zboczu masywu Esterel i zapewnia wspaniały widok na morze, skały i dzikie plaże, Wyspy Leryńskie oraz Cannes w oddali. Budowa trwała w latach 1975-1989. Dom wybudował francuski przemysłowiec, następnie nieruchomość nabył znany projektant Pierre Cardin. Palais Bulles to duży obiekt o powierzchni ponad 1000 metrów kwadratowych. Na terenie posiadłości znajduje się ogród, amfiteatr na 500 osób oraz 3 baseny. Wewnątrz budynku jest ogromny salon, jadalnia, 10 pokoi z łazienkami dla gości oraz prywatne apartamenty projektanta. Nie trzeba wspominać o tym, że willa ma bardzo niecodzienny wygląd, przez co jest również często wykorzystywana przez celebrytów do organizowania prywatnych imprez i pokazów. W 2017 roku dom został wystawiony na sprzedaż. Cena, za jaką można było go zakupić, wynosiła 350 milionów euro. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zaobserwować nas na Instagramie oraz Facebooku.